Mamy jakąś jeszcze szczególną.
O, naturalnie. Teraz stop.
A, dalej.
More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Oznaczamy, gdzie skręcić.
Here come from the west side. Left side.
Już?
Ty nas filmujesz?
The right brain.
Możesz powiedzieć jeszcze raz, co jest dla ciebie najważniejsze.
Drives me.
Najważniejsze teraz to dojście do miejsca biwakowania.
A masz jeszcze węgielek?
No.
Do czego ci służy ten węgielek?
Do rysowania śladów, gdzie mamy wracać.
Your brain.
Tu mama są stację znalezioną.
Tak.
Okej, tata, to mogę tutaj tak nastrugać.
Tak.
Mamo, popatrz tu.
To powiem ci, może być trudniej nastrugać, bo jest troszeczkę pokrzywiony.
Mama. Próbuję.
Jak jest prosty patyk, to łatwiej ci będzie nastrugać.
More carrots.
Wiązałam na kłódkę.
Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Trzeba to naprężyć.
Here come from the west side.
Do tego dajemy.
O!
Tak, tylko właśnie, żeby wyżej niż tato jest.
Tato, dobrze przywiązałam sznurek.
Nie widzę, jaki to jest węzeł, ale na pewno dobrze.
Zdaje się, że świetnie.
Zrobiłam tak, że tu i zrobiłam jakby jedną pętelkę, drugą pętelkę, przeciągnęłam i zawiązałam do jednej takiej innej pętelki.
Na pewno zrobiłeś to lepiej niż ja tutaj.
Już to trzeba może trochę odciągnąć.
Myślę, że to nam nie będzie przeszkadzać.
Okej.
Ściągnie to. To znalazł, gdzie jest dłuższa strona. Dobra, i cofaj się, tylko uważaj jednocześnie na głowę. Teraz jest tak. Zupełnie.
Mama, znalazłam dorosłego samca jakiegoś gatunku, który nawet fajnie wygląda.
Tak?
Tak.
Tak?
No, o kurczę.
Ojeju.
Mhm.
Bezpiecznie. Spać raczej się nie da.
Wodę na kisiel, żeby się kawkę gotujemy wodę.
No to ja chętnie plastik.
To możesz przynajmniej tylko, żeby też nie gotować niepotrzebnie za dużo wody.
Nic tu nie możesz sięgnąć. Nie ma takiej wielkiej mocy.
Wiśnia.
No takich rzeczy to nie wiem.
Kisiel ładnie się ściął, więc myślę, że jest gorący. A kisiel się nie ścina, jak nie jest gorący.
Tati, mam odmianę leśną.
Co? Mhm.
Teraz będę robić grzyb z grzyba. To jest trochę głupie, ale ładne. Najpierw potrzebne są dwie pieczarki, masło i sól. Trzeba wyjąć ogonki z pieczarek i je dokładnie obrać nożem. Nie trzeba nożem, ja obieram ręką, bo nożem nie umiem na razie. Jak pieczarki są już obrane,
Jeszcze masz kawałeczek skórki.
do mniejszej pieczarki trzeba dać masło i posypać solą.
Na tej.
Później wziąć drugą połówkę, znaczy drugą pieczarkę, która jest większa, i nałożyć ją na mniejszą połówkę. I tu wyszedł nam grzyb.
Dobra?
Fajnie ta szkoła.
A to 2,5.
Zobaczymy, jak będzie z temperaturą, wiesz?
Tak, 2,5. 2,5.
Co najmniej.
Wszystko zależy, jak będzie z temperaturką, kochani. Myślę, że tyle, nie? No to jest takie półpaki solidne.
Mam nadzieję, że wystarczy.
Ach.
Mama, jakbym była pająkiem, to bym marzyła, żebym miała właśnie takie leśne terrarium, że jest taka różnorodna ziemia i takie patyki, ta.
Czy po prostu byś mieszkała w lesie?
<clears throat> Wszystko zależy od tego, gdzie pająk żyje w naturze. Jakaś tarantula pewnie wolałaby piach.
Albo jakbyś była pająkiem jaskiniowym, to byś chciała mieć kamienie.
Jak jeszcze pewnie dostaniesz kostkę czoku 70.
Czego nam dzisiaj brakuje?
Wreszcie się położył na hamaczku.
W wielu miejscach w Parku Krajobrazowym Doliny Baryczy tory kolejki wąskotorowej zostały przerobione na szlaki rowerowe. No i dlatego na tym dużym obszarze, bo
Wreszcie
Nie będzie. Mhm.
Tata mówił, że ostatnio słuchał jakiejś audycji, że jakieś przysmaczki zostawiają.
Gdzie to? Gdzie to?
Pysznymi?
Psy przysmaczki?
Nie, przysmaczki jakieś.
Jak było?
Dobrze.
W porządku?
W porządku, bardzo w porządku. A szczególnie to te spacery tam za górkę, jak byliśmy. To szczególnie było fajne.
A było coś niefajnego?
Co fajnego było to, że później było zimno.
Zimno.
Tak, zimno. I niefajne było też to, że musimy wracać, bo mi się tak tam podobało, że chciałam tam dłużej być.
Wrócimy jeszcze.
Naprawdę?